Więc ciąg dalszy mojego projektowania. Zauważyłem, że tutaj mój grzejnik się jeszcze nie zmieści, więc muszę zmienić wymiar tej szafki na 200. <clears throat> I tą szafkę muszę poszerzyć do 700. Teraz ten grzejnik mój zmieści się za tą szafką. OK. Klikam na podłogę i wybieram sobie dla moich frontów uchwyty. Uchwyt, jaki mnie interesuje, to gałka. Wczytaj. OK. W naszej kuchni ciągiem dalszym będzie wykonanie cokołów. Te cokoły będą w białym korpusowym materiale, czyli ja nie chcę frontów F, tylko okleinowanych, dodatki okleinowane i wczytuję sobie cokół poziomy. Wczytaj. Maluję go od razu na kolor biały. We frontach okleinowanych muszę być, żeby go pomalować. I taki cokół umieszczam sobie pod moimi szafkami. On będzie zamówiony do docięcia. Ja go sobie przyciągnę tu, odświeżając jego położenie w kierunku mojej niebieskiej strzały. Zrobię sobie minus 30 mm po to, żeby go tutaj wciągnąć. Powielam sobie ten cokół, ten drugi odwracam o 90 stopni. Skrócę go, bo taki długi nie jest mi potrzebny. 1600. Gdzie on się podział? Niesforny cokół, ale my sobie z nim poradzimy. Niech jest trochę dłuższy, plus 150 mm. Przyciągam go tu i teraz cofam. Minus 30.
I w tą stronę. <laughs> Ok, nie chcę się przyciągnąć. Jeszcze raz odświeżam jego pozycję i teraz minus 30. Tak? W ten sposób zapisz projekt. Teraz w mojej lodówce będę potrzebował lewy bok wymienny, czyli chcę, żeby ten lewy bok w mojej lodówce był polakierowany. Wybierając sobie tą opcję tutaj, mam tą sprawę załatwioną. Wczytam sobie teraz blat. Blat we frontach okleinowanych wybieram sobie blaty. Wczytaj taki i pasujący do niego. Nie, nie ten. Potrzebuję ten. Czyli tego nie będę potrzebował, zaznaczam go i usuwam czerwonym X-em. Natomiast na tym przyciskam spację i ustawiam go sobie tutaj. No i teraz tak, co z tymi blatami mogę zrobić? Oczywiście chcę skorzystać z opcji przesuń ścieżkę, zaznaczam ją więc w widoku 2D, przeszedłem do widoku z góry, przyciskam Alt na klawiaturze, nie pamiętam, czy to był Alt czy Shift. Oczywiście, że to był Shift. I dociągnę sobie ten blat na razie tu do mojej zabudowy. Przejdę na widok 3D i wybiorę sobie, zaznaczam sobie z Shiftem te dwa blaty na frontach okleinowanych, bo w takim stylu jak wstawiłem, wybieram sobie dąb złoty, czyli te moje blaty będą w takim kolorze drewnianym. I teraz, żeby tutaj nie było żadnego zaskoczenia, ja tak naprawdę będę sobie do tych moich blatów dodawał jeszcze plus. Ja z uwagi na to, że faktycznie nie da się tego zmierzyć, tutaj możemy dodać sobie troszkę więcej. Ja dodam po 10 mm, ale tak naprawdę jak będę zamawiał te blaty, to prawdopodobnie dodam jeszcze więcej, po 50 mm, żeby żadna krzywizna ściany i nic w tym stylu mnie tutaj nie zaskoczyło. Ja sobie na razie dodam tylko po 10 mm. Ten blat, żeby mi tutaj nie właził jeden w drugi, to przesunę również w moim zecie o minus, nie, to jest plus, plus 10. I w ten sposób na razie to zostawię. Zapisz projekt.
To okno w mojej rzeczywistości niestety nie jest na tym poziomie, bo moglibyśmy tutaj wejść z tym blatem, zrobić z tego blatu parapet. Natomiast to okno jest trochę wyżej, ono tutaj jest sporo wyżej. Ja co prawda nie zapisałem tego wymiaru, ale wiem, że to na pewno nie jest na wysokości blatu, więc wysokość okna jest 1,40 m, ale odległość od podłogi jest prawdopodobnie około 110 cm. Tu będzie ta ściana, zresztą na tej ścianie są tutaj gniazdka jakieś. No i trzeba będzie iść na domiar i upewnić się, że wszystko tutaj będzie ze sobą współgrało i tu będzie trzeba jeszcze wstawić kratkę po to, żeby ten kaloryfer, który tam się znajduje za szafką, mógł oddychać. No i tutaj oczywiście w tym cokole również wstawiam kratkę. Zapisz projekt. Na tej ścianie, na tym kominie, który tutaj jest, klient chce formatki takie w stylu F8, czyli nic innego jak o właśnie coś takiego. Oczywiście Windows przyciąga mi moją formatkę nasz komin, więc muszę sobie z nią inaczej trochę poradzić. Zobaczcie, zaznaczam sobie tą szafkę, ona jest na 560, więc w pozycji Z również wpisuję 560 Enter i do tego dodaję jeszcze grubość mojej formatki, czyli plus 18 mm i jestem na 0. Oczywiście mogłem sobie z tym inaczej poradzić, mogłem przejść do widoku 2D i zrobić sobie z tej formatki, po prostu przyciągnąć ją do mojej krawędzi, ale wiedząc, jaka jest głębokość szafki, też można ją ustawić. Teraz szerokość tej formatki to też będzie trochę do domiaru prawdopodobnie, ale ten komin ma 700, więc ja taką szerokość sobie wstawiam i tą formatkę teraz powielam. Ta powielona formatka wskoczyła mi na tą moją pierwszą. A może nie wskoczyła. Moment. Jeżeli nie mam pewności, zaznaczam ją tu. Ona wskoczyła obok. I teraz mam tą formatkę przyciągniętą bezpośrednio do tej dolnej, ale ja chcę tutaj zachować szczelinę, tak żeby było dokładnie tak samo jak na mojej lodówce. Odświeżam więc pozycję i w zielonej strzałce, czyli góra dół Y, plus 3 mm. Jeżeli Chcę, żeby ta formatka miała wysokość dokładnie taką jak front lodówkowy. Wchodzę do edytora lodówki, dotykam frontu górnego, przeczytam sobie teraz jego wymiar 13,41 i taki właśnie wymiar wpisuję w wysokości mojej formatki. I tak właśnie chcę to zamówić. W ten sposób. Zapisz projekt. Ok. Szafki wiszące zatem. Wchodzimy sobie w Sylwię do szafek wiszących. Front pełny na 77. Szafki, jakie są mi tutaj potrzebne, wisząca, jednodrzwiowa. Wczytaj. Ja sobie tę szafkę wczytałem w tym miejscu. W sposób łapię za zieloną strzałkę i przyciągam ją sobie góra-dół. Jak widzę zieloną linię przyciągania, to widzę, że jest dobrze. Teraz ta szafka, ona mi jest potrzebna na 60, ale otwieranie będzie w niej prawe. I teraz kolejne szafki, jakie są mi tutaj potrzebne. <clears throat> Nie, pomyliłem się. Ta szafka z frontem pełnym to będzie lewa i ona będzie tutaj. Zostawiam ją sobie na razie w takim przypadkowym dosyć miejscu. I teraz tak, potrzebuję witryny. Jak wstawić w tym projekcie witryny? No, potrzebuję mieć tutaj styl Sylwia witrynowa. Żeby tego dokonać, muszę wejść do formularza projektu i szafki wiszące zmienić na witrynowe. Chcę, żebyście mieli świadomość, co korpus zrobi. Korpus sprawdzi, czy szafki wiszące, jakie są w tej chwili w projekcie, są dostępne w stylu, na który zmieniam. Jeżeli by były, to on mi je wyrzuci i wstawi mnie w stylu, na który zmieniam. Natomiast ja nie mam tu żadnych witrynowych, więc wiem, że ta jedna wisząca zostanie, a ja dostanę w moim projekcie kolejny styl. W stylu witrynowym wchodzę sobie do szafek wiszących na 77 ze szprosem i wstawiam sobie szafkę jednodrzwiową ze szprosem. Opuszczam ją sobie do tego samego poziomu. Wiem, że ta szafka, jaka będzie mi potrzebna, to będzie szerokości 400 i tą szafkę Przyklejam sobie tutaj po prawej. Powielam ją i powielam ją jeszcze raz. Teraz potrzebuję szafkę w stylu Sylwia F. Wiszące. Dobra, nie mam teraz w stylu F wiszących szafek, tak? Czyli żeby wstawić sobie wiszącą szafkę, powielę sobie tą i tą zastąpię. Zastąp element w Sylwii F. Dalej nie mam, czyli muszę sobie wejść do projektu i wiszące szafki zmienić z witrynowych na F. I teraz zastąpiając ten styl na Sylwia F, mogę sobie również zastąpić element, bo ja chcę tutaj wstawić sobie moją P8, P, P, wiszące 77, Patryk, jedna drzewą, taką. Mój internet nie jest najlepszy. Otwieranie będzie lewe. W tej szafce również otwieranie będzie lewe. Ta będzie miała takie otwieranie, jak ma. I będę tu potrzebował jeszcze blendę. Zaznaczam sobie tą. Kopiuj. Teraz ta blenda wskoczyła mi znowu tutaj gdzieś na dół. Czytam sobie Y tej szafki. On jest 1444. Zaznaczam blendę. Y 1444. Enter. I potrzebuję sobie zmniejszyć szerokość tej blendy do 100 i wczytać ją sobie, przyciągnąć ją sobie tutaj po tej stronie.